Siemanko, z tej strony Gracii, a dziś zagramy Mount and Blade. Jak widzicie, tutaj są typie, co przed chwilą chcieli mi tam spalić wioskę. Hmm, śmiesznie wygląda. Zaatakujmy go jak zawsze, bo nie ma szans. Trochę ma szans, ale się tym nie przejmujemy, bo tak i tak wygramy. No i każde bitwy wygrywa, więc tam też możemy wygrać z easy peasy. Tutaj ciaśniemy kogoś. Proszę bardzo, już zginął. No i miał, ma taką samą jak armię jak ja. Powiem. Tylko troszeczkę słabszą. Ale spokojnie. Jak, e, jak cię zniszczę, to możesz sobie odbudować tam. O ty. O ty śmieszko jeden. Zdziry walisz cały czas. Ty, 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 ty. Dobra. Leżysz. Każdy z was poleży zaraz sobie. I będzie, będzie szczęśliwy. To jak robimy badania krwi? Dobra. Oj, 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 już zaraz będzie. Wszystko dobrze. Jeszcze troszeczkę. Muszę pobrać wam krwi. Nie uciekajcie. To, o, ale dużo krwi miałeś w sobie. Ty też troszeczkę dałeś mi krwi. Dobra, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że dajecie mi darmową krew. Chodź tu. Potrzebuję badania krwi, nie uciekaj, to, to ci nie będzie boleć. No czemu uciekacie? Chcę wam tylko badania krwi zrobić. To nie jest zbyt straszne. Nie! Kto to tutaj jest? O ty! John Cena!
Dobra, leżysz. Za mojego żołnierza. Nikt tutaj nie przeżyje tej wojny. Nawet jednego nie zostanie. Jak ktoś ucieknie, będziemy go gonić cały czas. No. Nie mają z nami w ogóle szans. No. I tak ma być. Nie będą mi atakować moich żołnierzy. Tylko ja mogę im coś ich bić. Tak tego nigdy nie zrobiłem, ale oni nie mogą. To jest ten dowódca głupi. Dawać go. Dawać go. Dobra. Idzie to bardzo dobrze. Jak zawsze. Badanie krwi. Na razie za mało tej krwi, żeby w ogóle zbadać, czy coś się wam, jakieś objawy macie. No nareszcie ten król zginął. Już nie będzie dowodzić tą armią. Tak było słabo, ale nie będę komentował przecież, że oni są tacy słabi. Tutaj potrzeba taktyka, a nie tylko, że biorą najlepszych i yy, wygrają. Trzeba taktykę, a nie. Idźcie tam. To nie, to tak nie działa. Bo jak tak będziecie na to patrzeć, to, to prędzej i później was te, no, po prostu rozwalą. Inaczej zmiażdżą. Dobra. Nic nie przyjmujemy, bo nic nie mają, biedacy. I ty, słyszałem, że ty też tutaj coś kombinowałeś. Ty mój, mój głupi przyjacielu. Yy, weźmy sobie tu. No. I widzicie, już jest tutaj bardzo blisko tych, którzy nie mają ze mną sojusz. A mieli. Dobra, to za chwilę wracam. Dobra. Zauważyłem tutaj takiego jednego typa, który ma dwadzieścia osiem armii.
Jezu, co za ludzie na tym świecie istnieją, to ja nie wiem. Zobaczę się, kiedy go do-, dopadnę. Dobra, mamy go i to chyba jest ten gość, co wtedy rozwaliliśmy. I on chyba tutaj przyszedł na zemstę, ale jak zawsze on przegra. Z ludzi już mnie denerwują. Przychodzą, giną. Atakują, giną. I po co oni w ogóle to grają? Jak tak i tak zaraz giną. Ale miałem fuksa, by mi dziachnął z tego, z włóczni i dopiero by było. Tankarz tam warczy. No i niestety ten z ciastami już się go nie dało uleczyć. Chociażbym chciał. I kto zaraz nam będzie gotował? Taki głupek, dowódca musiał go na maksa zranić. To jakby to miał chociaż jeden procent, żeby przeżył. On wynajął normalnie wszystko, bo ja mam tam y, kasy normalnie miliard. No nie wiem, tak na poważnie to mam sto tysięcy. A to nie jest za dużo, bo y, y, gościu raz jak miał chyba osiem, siedem zamków, to on miał chyba pięćset tysięcy. No. Więc to nie jest za duża kwota. Mam dużo zamków i, i, i chyba chcę kogoś o, komuś oddać to. Eee, ja wam dam jakiś zamek, bo, bo tutaj wszystko nie ogarniam. Dam wam kilku żołnierzy i sobie bierzcie go, bo ja tu tyle zamków nie ogarnę, bo patrzcie na to. Nie wiem, po co tyle przejąłem. Eee, mam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. I teraz sobie wyobraźcie, że wszyscy teraz na mnie przyjdą i na wioskę na przykład, albo na zamek i w jednym momencie nam wszystkich zniszczą. To jak tu mam ogarnąć? Na szczęście mam kilku żołnierzów w tych zamkach, ale nie za dużo. No tutaj jest jakiś ten... Dogonię go, to będę. Już się dostałem, jakiś to psychopata był, który chciał mi zniszczyć znowu wioskę. To ludzie mnie denerwują. Jak ja bym jeszcze raz założył sobie konto i bym grał z jakimiś wieśniakami, to nawet nimi im pokonał. O, tu jest ten dowódca. Dostanę za niego exp.
Chodź tu. Jakie to jest cieniastwo. No chyba... On umiał walczyć, czy co? No chyba nie. Jezu, przychodzi na mnie z piętnastoma ludźmi. Mówi, pokonam was. A wezmę mu. Przyda się przynajmniej raz. Dobra. Nie no, ja ten świat nie... Widzicie. To jest to. Więc widzimy się, kiedy już to ogarnę. Dobra, zauważyłem, że pierwsza osoba sobie podarowała moją wioskę. Bo wszystko patrzałem, nigdzie nie ma. Podejrzana, go nie ma. Gościu się rozmyślił, powiedział: o nie, to jest ta armia, która wszystkich niszczy. To lepiej nie. Dobrze, gościu. Wiecie co? A spalę sobie jedną wioskę. Znaczy nie moją, ale tego na przykład. Bo jak oni się palą, to ja też sobie spróbuję. No i fajnie. Co? Przecież ja nie mam z nimi sojuszu. Co tu się zadziało? Nie no, ja z nimi nie mam sojuszu. Chyba. <laughs> Nie. Ej. Czekajcie, bo to... Co, ja mam sojusz? Od kiedy? Żadnego sojuszu nie, nie akceptowałem. No, by było fajnie, jakbym miał te, takie, taki sojusz, ale coś nie wierzę. Tutaj muszę sprawdzić. No, może to jakiś bug był, że mogłem od nich kupić, ale nie wiem. <clears throat> No teraz nie wiem. Czy to spalać? Nie no, zostawię ich jeszcze trochę. Ale to chyba był bug, bo to było niemożliwe w ogóle. Wiecie co, przejmę sobie ten zamek, bo ten tutaj, oni mnie zdradzili, więc nie mają ze mną sojuszu, więc pożałują tego, tej decyzji. I przynajmniej kraj troszeczkę rośnie, bo mamy taki już kraj będzie. No i ten kraj będzie coraz, coraz bardziej wytrzymalszy. Ile tam jest? dziewięćdziesiąt jeden, dobra. To widzimy się, jak już będę atakował. Dobra, atakujemy. dziewięćdziesiąt jeden, very easy. Easy. Przejmiemy ich na easy.
Moja armia, która ma osiemdziesiąt nawet ich pokona. Jankas jako pierwszy z y, jego współprac, y, z jego kolegą. Tylko mam najgorzej, ten zamek będzie się przydatny, bo jakbym tutaj dał samych łuczników, to ci łucznicy by mogli prędzej rozstrzelać nas, zanim byśmy my podeszli, więc to by było nawet sensowne. I kilku tam rycerzy, żeby w ogóle broniło. No i spoczko. Bo patrzcie, jakby nie mieli teraz nasi tarczy, to wszyscy by tutaj polegli. Na przykład teraz taki ja. Weź mnie, schroń tam. Wchodzimy. Dalej wchodzimy. Ła! Wchodzimy. Nie ma strzelania. Dalej. Gdzie teraz? Tutaj? Dobra, ja tam skaczę. Easy. Jakie oni są easy. Chodź tu. Radzicie sobie tam? No. Giń. Ema. Co ze skóry no, nawet nie strzelają. O ty. Dobra, leżeć. Dobra, wygraliśmy to. I tak się kończy. Dobra. Proszę, żeby tam mieli już armię, bo ja tu się nie wygrzebię. Nie potrzebujemy cię w tym zamku. Sorry, na razie. Masz kogoś tam? Masz, dobrze. Dobra. Na tym odcinku już kończymy. Myślę, że wam się spodobał. A teraz łapkujcie, subujcie, piszcie komentarze. A teraz na razie.